Dzień dobry kochani, dzisiaj oficjalnie możemy się z wami przywitać w większym składzie.
Tak, wczoraj wleciała do mnie piosenka, gdzie ogłosiliśmy to, że będziemy rodzicami. Zrobiliśmy to w taki sposób nieoczywisty, ale jednak oczywisty. No i dzisiaj oficjalnie z wami porozmawiamy, jak do tego doszło.
Co się działo przez ostatnie kilka miesięcy?
I w ogóle skąd ta decyzja? No tak jakby po prostu opowiemy wszystko od początku.
Tak, no.
Więc tak, pewnego wieczoru... <laughs> Nie no, może nie tak.
W sumie można tak powiedzieć, bo wieczorem usiedliśmy i zaczęliśmy rozmawiać na ten temat.
Tak, przyszedł taki jeden wieczór, gdzie ja po prostu wyskoczyłem z tym, że kurczę, no może jednak warto zacząć starać się o to dziecko.
Tak, tym bardziej, że mamy, przynajmniej ja mam różne schorzenia, które mogą powodować, że ten proces starania się o dziecko może trwać bardzo długo.
I gdzieś tam Ola od dawien dawna mówi o dziecku, ja tak sceptycznie do tego podchodziłem, no ale wiecie, mamy prawie 27 lat, gdzieś tam nie chcielibyśmy dojść do tego momentu, że nagle będziemy mieli, nie wiem, 35 i okaże się, że chcemy dziecko i może być trochę późno i ciężko, dlatego też podjąłem inicjatywę rozmowy.
No i po tej rozmowie stwierdziliśmy, że okej.
Znaczy to nie było tak, że to był też jeden wieczór i let's go, tylko to było takie, wiecie, no po prostu
<laughs> Tak, no. No powiedziane, potem te rozmowy trwały, trwały i trwały i stwierdziliśmy, że okej, zaczniemy się starać, zobaczymy jak to wyjdzie, zobaczymy ile to będzie trwało.
jak już podjęliśmy decyzję, to mieliśmy jeszcze czas na zastanowienie, tak naprawdę, bo Ola zaczęła robić wszelakie badania.
Tak, byłam u wszystkich lekarzy, żeby sprawdzić, czy jest sens zaczynać się starać, czy będę w stanie w ogóle utrzymać ciążę w swoim ciele.
Do tej rozmowy w ogóle doszło na początku stycznia i gdzieś tam mniej więcej w połowie lutego dostaliśmy takie zielone światło, że okej, wszystko jest dobrze, możecie starać się o dzidziusia.
Tak, pamiętam, jechaliśmy do Warszawy na nasz ślub, w sensie jakby na lot na nasz ślub i rozmawiałam z panią endokrynolog przez telefon i siedziałam z Julkiem w aucie i pani mówi, no czy chcecie się starać o dziecko?
Tak.
Ja mówię, no że ogólnie to tak. I musiałam tak po cichu mówić przez ten telefon, żeby Julek po prostu nie skumał się, o czym rozmawiam, żeby nie wiedział.
No tak, no bo nie wiedzieliśmy, ile te starania będą trwały, jakby czy w ogóle to się uda. No stwierdziliśmy, że nikomu nie mówimy. Po prostu zaczynamy się starać i tyle.
No i tak się staraliśmy, staraliśmy, no i się udało.
To był koniec lutego, jak właśnie wyjechaliśmy na Malediwy, na nasz ślub i wtedy też mniej więcej w tym okresie zaczęliśmy się starać i okazało się na początku kwietnia, że będziemy rodzicami.
I to był w ogóle taki dziwny wieczór, bo mieliśmy bardzo dużo pracy, bardzo dużo rzeczy na głowie i tak dalej. I ja stwierdziłam, że chcę się zrelaksować i poszłam wziąć sobie kąpiel. I to była taka gorąca kąpiel, bo ja takie lubię. No i wchodzę do tej wanny i tak leżę z 30 sekund, minutę i nagle zaczyna boleć mnie brzuch. Od razu wybiegam z wanny i mówię, okej, może to jest znak, że jestem w ciąży, no bo ogólnie w ciąży nie można brać takich gorących kąpieli. Od razu piszę do Pawła, to była chyba 23 czy coś takiego, i mówię, tak, i mówię, Paweł, jadę do apteki, muszę sprawdzić, czy jestem w ciąży, no bo jakby nie da mi to spokoju, nie zasnę.
No coś koło tego. A ja mówię, nie ma opcji, ja jadę. Pojechałem, Kupiłem 5 testów. Stwierdziłem, że wolę więcej, żeby mieć pewność, skoro Ola ma takie przeczucie, no to może. Szczególnie, że to były takie początki tego starania się, więc człowiek był jeszcze taki napalony na to wszystko, nie?
Tak, no. No.
Że to może wyjść. Chociaż z drugiej strony nie wierzyliśmy, że jakby może dojść do tego tak szybko. Byliśmy pewni, że będziemy się starać bardzo, bardzo długo.
Tak, że to będzie trwało.
Pojechałem po te testy, wróciłem, dałem Oli i usiadłem do komputera. I zapomniałem w ogóle, że dałem jej te testy.
I ja, wiecie, za każdym razem ogólnie jak robiłam jakieś testy, to się nagrywałam, bo chciałam widzieć tą reakcję, chciałam mieć tą pamiątkę i tak dalej. A tutaj z tych wszystkich emocji totalnie o tym zapomniałam i robiąc testy miałam w głowie: Ola, musisz to nagrać, musisz to nagrać, bo to może być to. I nie zdążyłam, bo w tym czasie jak robiłam chyba trzeci test, to już na pierwszym się pokazały dwie kreski. I ja byłam w takim szoku, byłam szczęśliwa, ale nie spodziewałam się, że to będzie tak wcześnie, więc byłam w szoku. Mówię sobie, okej, Paweł się zgodził na to dziecko, ale to jest za szybko, bo ustaliliśmy, że to będzie trwało dłużej. Co on teraz?
Znaczy ustalaliśmy, no nie dało się tego ustalić, ale zakładaliśmy, że to będzie trwało dłużej, no.
No, tak. Tak. I miałam takie w głowie, że będziemy mieć czas, żeby się na to przygotować też tak psychicznie, wiecie, o co chodzi. A tutaj to się stało tak naprawdę w przeciągu miesiąca.
Ja siedzę i nagle słyszę coś za plecami. Odwracam się, a tam zapłakana Ola. I ja byłem w szoku, bo...
W sensie, to były łzy szczęścia, ale takie, tak, no.
Ale trochę takiego zmartwienia. Bo wiecie, jakby jeżeli śledzicie naszą karierę, to wiecie, że zawsze gdy dochodziło do tematu dziecka, to ja mówiłem nie, najlepiej to bez dzieci, jeszcze nie teraz, ale to było tak jak ten stary, co nie chce kota, a później jest ten stary z kotem trochę, jak ten mem taki co jest, że w momencie, gdy Ola przyszła, to Ola się też martwiła trochę mojej reakcji, no bo gdzieś tam myślała, że ja się nie przygotowałem na to mentalnie, a ja się odwróciłem, <laughs> widzę zapłakaną Olę i mówię, oho, zaraz wracam, wyciszyłem się na Discordzie i Ola mi mówi i rzuca się na mnie i płacze.
Tak.
<laughs> A ja zacząłem skakać z radości i przez pierwsze 2 tygodnie to ja po prostu bujałem w obłokach ze szczęścia, a Ola była taka, ojejku, co teraz zrobimy? Mieliśmy takie plany odnośnie domu, żeby już z dzieckiem mieszkać w domu docelowym i tak dalej, i tak dalej.
Tak, bo no, wprowadzając się tutaj zakładaliśmy, że tak, no.
Kupimy działkę i będziemy budować. Tak zakładaliśmy. Jak będzie, to się jeszcze okaże. Aczkolwiek takie były plany pierwotne, jak kupowaliśmy właśnie ten dom, że to jest fajny dom, ale nie jest to taki dom, w którym chcielibyśmy już mieszkać do końca życia, a chcielibyśmy już taki mieszkać, dokładnie zakładać rodzinę, a chcielibyśmy już taki mieszkać, bo mamy dosyć przeprowadzek i tutaj po prostu, żeby wynieść się z bloku, mieć ten ogród i tak dalej, to się przenieśliśmy.
I zakładać rodzinę.
Zresztą odbiegłem trochę od tematu, mniejsza, o tym kiedy indziej.
Tak, no.
W każdym razie...
No, ja miałam takie, że okej, udało się, ale mimo wszystko nie wiem, czy się uda wszystko. Jakby starałam się nie zakładać tego najlepszego, tylko to też jakby gorszą wersję, żeby się po prostu nie zawieść. I takie było moje nastawienie przez taki, no pierwsze 2 tygodnie. No ale gdzieś tam też się cieszyłam, wiecie, już gadałam do tego brzucha, mimo tego, że tam była taka malutka fasoleczka, nic tam nie było widać pewnie.
No więc tutaj reakcji niestety nagranej nie mamy, bo właśnie Tak Olcia postąpiła, nie inaczej. Było to spontaniczne, ale jednocześnie piękne. Jakby to jest chwila, którą zapamiętamy do końca życia.
Tak, i to było takie nasze. Jedynie co, to mam zdjęcie z testami. Takie jak się uśmiecham i już płaczę ze szczęścia.
Okej. I co ciekawe, podejrzewamy, że ten obywatel wiedział jako pierwszy.
Skipper, zanim zrobiliśmy testy, leżał cały czas mi na brzuchu. I ogólnie tak jak gdzieś wyczytałam, to okazało się, że pieski czują. Jeżeli to jest taki ich właściciel, to one czują, że są zmiany w organizmie. Ogólnie też inny zapach jest i tak dalej, więc Skipper czuł jeszcze przed nami.
Mamy nawet zdjęcie gdzieś, bo Ola zawsze robi sobie selfie ze Skipperem albo z Rico, jak leży, a ja robię coś przy komputerze i Olcia zawsze mi wysyła, ja wtedy jej wysyłam, jak ja pracuję na przykład.
Tak. Tak, no.
I Olcia mi wysyłała gdzieś właśnie selfie chwilę przed, z 2-3 dni przed, jak Skipper tak leży na brzuchu, gdzie on normalnie zawsze leży przy głowie, a leżał Oli na brzuchu.
Tak. To po prostu jest jego ulubione miejsce. Już teraz wiadomo, nie kładzie się tak na brzuchu, no bo też jest mi niewygodnie i zgniatamy tam tego małego człowieka, ale no gdzieś tam Skipper cały czas się pcha do tego brzucha i no czuję, że coś tam się dzieje.
Tak. No i co, no dowiedzieliśmy się. Poszliśmy oczywiście do ginekologa, żeby się upewnić, no bo to były dalej tylko testy. Okazało się, że no, jest to pewne. No i przyszedł moment, kiedy trzeba było się komuś wygadać.
Znaczy bardziej Paweł niż ja. Paweł czuł taką potrzebę, ja nie chciałam nikomu mówić przez długi czas, no bo mimo wszystko chciałam poczekać, że to będzie takie pewne i bezpieczne.
Tak. No ale ja nie wytrzymałem presji. Pewnego wieczoru widzieliśmy się z Karolem i z Natalią, z Citroxem i z Natix.
Byliśmy zjeść i już się rozdzieliliśmy i nagle Paweł mówi w aucie: Ola, ja muszę im powiedzieć, czuję, że po prostu muszę się komuś wygadać. Ja mówię, okej, jeżeli ty czujesz taką potrzebę, no to pojedźmy do nich, pogadajmy i się wygadajmy. I nagle do nich dzwonimy, hej, możemy do was przyjechać? I oni w szoku.
A oni w szoku, bo to była 22 czy coś takiego.
<laughs> Tak.
No ale powiedzieliśmy im...
Tego też nie nagraliśmy, bo to też była totalnie spontaniczna decyzja.
Tak. W każdym razie mieliśmy od nich bardzo duże wsparcie.
Tak.
Dalej mamy, ale jakby przez ten początek mieliśmy od nich bardzo duże wsparcie. Gdzieś tam...
To były pierwsze osoby, które się dowiedziały.
Tak, to były pierwsze osoby, no. Oprócz tego po czasie powiedzieliśmy też najbliższym osobom, z którymi mocno współpracujemy, czyli Maksiowi, naszej asystentce. Nikt tak na początku nie wiedział, oni najbardziej z nami działają, więc im musieliśmy po prostu powiedzieć ze względu na przygotowywany content, czy ze względu na to, że no, są z nami bardzo często i bardzo długo.
No, tak, no. No i ze względu na to, że Max się tak perfumuje, że ja po prostu nie mogłam wytrzymać z nim w aucie. I mówię, Max, nie możesz tak robić. Ja tylko on wsiadł do auta, to ja musiałam otwierać okna i mówię, nie no, nie wierzę, po prostu masakra.
I mamy reakcję Maxa. To jest coś, co nagraliśmy, więc teraz widzicie reakcję Maxia.
Mamy reakcję Maxa, tak.
O cholery chodzi.
Nagrywam odcinek, w którym wręczam prezenty.
No. Ej, to mi się podoba.
O, i mam dla ciebie prezencik.
Tak można. Ojejciu! Czy to pudełko z czerwoną wstążką? Ojejciu, zawsze taki marzyłem, dzięki!
Tak myślałam.
Wspaniałe! Poważnie? Ja wiem!
Ej, rozpłakałem się! Nie róbcie tak więcej!
Będziemy rodzicami.
Naprawdę?
Mhm.
O, to nie jest prank?
Będziesz nosił dumnie?
Będę nosił dumnie!
<laughs>
Ja pierdzielę.
A jeszcze wczoraj powiedziałeś, będę najlepszym wujkiem na świecie.
Wczoraj to powiedziałem Oli, jak jechaliśmy autem.
Mówiłem Jola. Się okaże! Będzie test!
Będę! Będę! Ja Co ja się właśnie dowiedziałem? Ja w życiu bym nie podejrzewał.
No i dzięki temu, że powiedzieliśmy tym wszystkim osobom, to mogliśmy zrobić duży zapas na mój kanał, bo tak naprawdę do zeszłego tygodnia miałam zapas challenge takich szybkich nagranych, które były tak naprawdę...
W maju, na początku maja nagrywane.
Tak, i wszyscy po prostu się zmobilizowali, siedzieliśmy cały dzień i po prostu nagrywaliśmy do mnie odcinki, żeby jeszcze nie było widać brzuszka. No ale potem już z tym brzuszkiem zaczęły być problemy, <laughs> bo gdzieś tam nie mogliśmy też zrobić aż takiego dużego zapasu i na Jaworscy Gotują musiałam siedzieć w fartuszku cały czas i kilka osób zauważyło, że Ola, ty jesteś cały czas w fartuszku, chyba coś tutaj się święci.
Dziwne, tak, to było dziwne.
Tak.
Gdzieś tam potem ja zacząłem zakładać fartuch, bo w ogóle głupi, zamiast oboje założyć fartuchy, żeby to było takie obvious, to ty zakładałeś, a ja nie. I jak zapominaliśmy o tym. No i jakoś tak to wychodziło. No ale w każdym razie, żeby powiedzieć już rodzicom, żeby powiedzieć wam, chcieliśmy poczekać na wszystkie wyniki, bo wiecie, różnie to bywa i chcieliśmy po prostu być pewni, że wszystko będzie dobrze.
Tak, bo mieliśmy taki mały moment zgrozy, bo niektóre wyniki wyszły takie nie jak powinny być, ale zrobiliśmy dalsze testy i wszystko jest w porządku, więc się dzielimy już tą nowinką, no bo nie oszukujmy się, ciężko już jest to ukryć, no bo ten brzuszek jest coraz większy.
No, jest już duży.
No.
Ale fajny, słodki.
<laughs> No i właśnie, co do reakcji, to teraz możecie zobaczyć reakcję naszych najbliższych. Wiecie.
Czyli rodziców Julka i Marty, tak naprawdę pewnie.
Tak.
No.
Proszę bardzo, to jest prezent dla was.
A rzeczy nie będzie wtedy?
No, będziemy, ale to taki, żebyście mogli to używać wcześniej, no.
Dziękujemy.
Znowu album.
O, jaki album. Miejsce na wnuki?
Ty zobacz.
Do zobaczenia w grudniu. Jak to w grudniu?
Hello!
Jak to w grudniu?
Hello!
To wy wyjeżdżacie i wracacie...
Olcia! Gratulacje! Będziemy dziadkami.
O jeny!
O! O czym?
O jeny!
Ty nie widzisz na zdjęciu, co to są te?
Do zobaczenia w grudniu?
Zabrakło nam polaroidów, żeby zrobić jeszcze zdjęcie USG,
Dziadek.
Ja nic nie widzę, ja myślę, że to lody są.
później wam dobierzemy. Nie, to są testy ciążowe.
Patyczki do lodów.
Są testy ciążowe.
Lody ekipy.
Lody ekipy, ja cię kręcę. Ja cię kręcę! Ej! O jeny! Bożena, szykuj prezent. Ja mówię, jak do zobaczenia w grudniu?
Zdjęcie wam zrobię.
No jak długo oni wyjeżdżają? <laughs> To jednak śpicie ze sobą.
Cześć Julek.
Siema.
Siadaj. Pamiętasz, jak mnie pytałeś w aucie, czy zrobiłem swoją piosenkę?
Aha.
Zrobiłem.
Kurde, serio?
I chciałem ci ją puścić. Gotowy?
Aha.
Kiedy będzie problem, zawsze będę obok. Jak za cisza, ty masz moje słowo. Ulepimy to jak Play-Doh. W tobie bije drugie tętno, wiem to na Za wami pójdę w ciemno, obiecam ci jedno, że...
Kurde. Co? Tak!
<laughs> Będziesz wujkiem!
Definitywnie!
Będziesz wujkiem.
O kurde!
Będziemy mieli dziecko.
Jo!
Olcia <laughs> ma w sobie dzidziusia.
Gratulacje!
Dziękujemy. Cieszysz się? Czy się nie cieszysz?
No, cieszę się.
Cieszysz się?
Bardzo.
Tak? Będzie super.
Jesteś gotowa?
Nie wiem na co, ale okej, no niech będzie.
Dobra, to zanim ten, musisz mi pomóc wybrać zdjęcia na Instagrama, dobra?
Dobra.
Dobra. Które?
Ja coś tak czułam ostatnio, jak zobaczyłam tą tapetę. O nie! O Boże!
Sobie prezenty.
Taki duży masz już?
Mhm.
Jezus! Ale ta tapeta mi ostatnio tak coś mówię, co ona taką ma tapetę jakąś podejrzaną?
A zapomniałam zmienić, mówię.
Jezus! Gratulacje! Super!
Z kitu, 3 tygodnie u mnie.
Gratulacje panu!
A dziękuję, dziękuję.
Poczekaj, idę do ciebie.
<laughs>
Kurde, elegancko! Brawo, brawo! Elegancko! Dzidzia mało, ja nie muszę robić, będę miała dodatkowo. <laughs> Ale fajnie! Jezu!
No i ostatni temat. Pewnie będziecie pytać i się zastanawiać, jak Ola się czuje. Bo ja to tam jakby no... Ja się cieszę.
<laughs> Ale był taki moment, gdzie poczułeś bardziej, że jestem w ciąży. Wiecie, bo mimo wszystko mężczyzna nie odczuwa tych wszystkich zmian i jakby jest taki, no nie do końca świadomy, szczególnie jak to jest taki początek tej ciąży, że jeszcze nie czuć tych ruchów i tak dalej. Ja stwierdziłam, że chcę koniecznie wziąć Pawła ze sobą na USG, żeby zobaczył, jak to wszystko wygląda.
O tak. <laughs> A ja tak. Ja byłem raz w życiu na USG brzucha. Nie wiem, o co chodzi. Idę na to USG, siedzę przed tym komputerkiem i nagle tak, pani pokazuje w tym brzuszku dziecko, a to dziecko tak, tak rękoma, tak nogami, a ja tak, co się dzieje?
Fikołki robi.
Fikołki robi! My się śmiejemy oczywiście, stawy nie były rozwinięte i tak dalej, nie?
No tak, no wiadomo, jakby dziecko na tym początku...
I to wyglądało zupełnie inaczej.
Tak.
Który to był tydzień? 9? 8? 7?
12.
12. No to ja już też gubię tygodnie.
Tak. <laughs> Tak, no. Więc no to dziecko bardzo się ruszało w tym brzuchu.
I to było dla mnie takie szokujące i wtedy tak faktycznie to był moment, kiedy do mnie dotarło, oho, tam ktoś jest.
Tak, już wtedy też to dziecko w tym momencie już wygląda jak dziecko, nie? Że już tak można zobaczyć tak nosek, który jest Pawła.
Tak, widać było buźkę, widać było nosek. Chyba mój, no, chyba jest mój.
Tak. Oby był Pawła. <laughs> Ale też Paweł tak siedzi i mówi, o tu widać serduszko, ale fajnie.
No i to serduszko tak biło i to było widać to bicie.
No. Tak.
Niesamowity feeling, no.
I tutaj taka rada, jeżeli ktoś z Was jest w ciąży, to żeby zabierać właśnie mężczyznę ze sobą na USG, bo wtedy on też to odczuwa, że jest w ciąży. Znaczy, że kobieta jest w ciąży.
Tak, dokładnie tak.
No, tak. A jeżeli chodzi o moje samopoczucie, no to na początku, jak się dowiedziałam o ciąży, to czułam się bardzo dobrze, tylko Przed zrobieniem testu zauważyłam, że mam strasznie słabą kondycję i nawet rozmawialiśmy o tym, że musimy się wziąć za siebie, bo ja wchodziłam po schodach tutaj u nas w domu i po prostu miałam zadyszkę. I mówię, Jezus, co się stało, że aż tak mocno mi się kondycja zepsuła w przeciągu, nie wiem, 2 tygodni. Coś jest nie tak. Potem tak naprawdę było w porządku i po czasie dopadło mnie zmęczenie. I to zmęczenie to była jakaś porażka, to był zupełnie inny poziom zmęczenia, bo ja nie byłam w stanie nic robić.
Ola spała po 13-14 godzin dziennie, no bardzo dużo spała.
Tak. Wstawałam, żeby zjeść śniadanie i szłam spać, bo byłam zmęczona po zrobieniu śniadania.
No. Teraz już jest lepiej i z kondycją się unormowało, i z tym się unormowało i jakby gdzieś tam Ola faktycznie śpi normalnie.
Tak, tak.
Dalej śpisz tak mniej więcej po 10 godzin, ale to już jest w miarę normalny sen.
Tak, ale odczuwam, że potrzebuję więcej snu niż przed ciążą. Często było tak, że zaczynałam nagrywać vloga i musiałam go nagrywać 3 dni, bo nie byłam w stanie go skończyć jednego dnia, bo byłam tak zmęczona.
Tak.
No, ale w sumie nie zauważyliście tego za bardzo, <laughs> bo to tak troszkę ukrywaliśmy.
<laughs>
A jeżeli chodzi o takie inne samopoczucie, to nie miałam żadnych nudności, nie wymiotowałam.
Ani razu.
Czuję się bardzo dobrze i nie mogę naprawdę narzekać na ciążę, bo jak słyszę gdzieś, jak inne dziewczyny się czują, to ja naprawdę, no, jestem bardzo wdzięczna, że tak jest, a nie inaczej. Jest naprawdę super.
Tak.
Tak.
Tak. <laughs>
Teraz to będzie troszkę więcej się pojawiać takich tematów i więcej filmów, no, mimo wszystko związanych z dzieckiem, bo no nie oszukujmy się, zmienia się nasze życie, więc
No żyjemy tym też, a pokazujemy wam to, o czym żyjemy, więc no siłą rzeczy troszkę będzie się tego pojawiać.
nie wiem, czy coś jeszcze powinnam powiedzieć w takim odcinku.
Jak ma na imię? Co to za płeć? I tak nie, to później.
Tak, imiona znamy,
Imiona to my znamy już od kilku lat.
ale tak w 100% ustaliliśmy je, jak zobaczyliśmy testy pozytywne.
Wiemy, jakie imię będzie, jak będzie dziewczynka i wiemy, jakie imię będzie, jak będzie chłopiec. Nie, no to chyba Wszycho, no co?
Przycha?
Powiedzieliśmy Wszycho.
Dobra.
No.
No. Ogólnie bardzo się cieszymy.
<laughs> Tak.
Jesteśmy <laughs> zajarani tym, że to jest taki nowy etap w naszym życiu.
No trochę to pogmatwało w naszym życiu, bo dużo zmian, dużo, dużo decyzji podjęliśmy związanych z tym. Ale też to są decyzje, które poprawiły nasze samopoczucie i mamy w końcu jakieś takie duże cele w życiu. Mam wrażenie, że ustaliliśmy sobie takie duże priorytety bardzo mocno i wiemy, w którym kierunku chcemy dążyć.
Tak. Ustaliliśmy priorytety też takie, no?
W końcu wiemy, w którym kościele dzwoni, więc wiemy, co dalej. No i to tyle.
Tak.
No, dużo Bobo zmieni. Dużo, ale nie dużo.
Dużo już zmienił. Albo zmieniła. Się okaże. No.
Będzie starą wyzywał. Bądź wyzywała. <laughs>
Paweł. No więc do zobaczenia w kolejnym odcinku już niebawem. O Jezu, aż się spociłam ze stresu.
Chyba git wyszło. Ale bebzon.
No jest, brzusie duży.
Ile pizz?
No z 4.